Siemano, jak widzicie, podróżuję autem i zapewniam Was, że podróżuję w kierunku kolejnej motoryzacyjnej przygody. Otóż dzisiaj dzień zaczął się leniwie i zadzwonił do mnie mój kolega, który wpadł na idiotyczny pomysł, że kupi sobie MANa TGA. Pomysł z gatunku głupich, no ale co się wiąże z tym pomysłem? Ów MAN stoi na jakimś polu czy na jakiejś łące od lat kilku i trzeba go ruszyć z miejsca, a z powodu tego, że przypuszczalnie hamulce nie puszczają, gdyż klocki hamulcowe przywarły do tarcz, no to jest to utrudnione, więc jadę z odsieczą, zobaczymy, co się uda zrobić. Nie wiem, czy coś się uda zrobić, ale spróbujemy. To jest ten sam gościu, który w filmiku o odpalaniu maka, oczywiście nieskutecznym odpalaniu maka, wlewał tak długo olej do silnika. No to ten gościu. Także dzisiaj kolejny wspólny filmik. Dobra, siema, jestem tutaj już na miejscu z moim wiernym kolegą Tomaszem. Oto jest jego nowy, wysokiej klasy wóz. Jak wiecie, od niedawna mam sprzęt audio wysokiej klasy i dzięki temu, że mam ten sprzęt, to mogę się z Tomaszem łączyć na odległość. Tomaszu, powiedz coś.
Witam, witam, publiczność.
A widzicie, kurwa, ja go nie widzę, a wy go słyszycie. Niebywałe, co? Więc tego oto ogóra będziemy odpalać. Chociaż nie, to nie jest ogór, to jest wysokiej klasy ciągnik siodłowy. Jeszcze zrobi niejedną trasę po pomarańcze do Hiszpanii, tudzież do Azerbejdżanu po makaron. Tylko wymaga trochę kosmetyki. Tomaszu, będziesz jeździł do Azerbejdżanu po makaron?
Albo śliwki.
Albo śliwki. Śliwki, robaczywki. Jak widzicie, chociaż mamy już prawie zimę, to słoneczko praży, w oczy razi, trawka się zieleni. Jest to taki substytut wiosny. Tomasz tutaj podpiął akumulatory. Pochwalę się, że moje akumulatory. Działa? Zamek? Mogę wyjść?
Oczywiście, zapraszam w skromne progi.
Kurde.
Uwaga, tu jest dużo pszczół jeszcze.
A pszczoły i zwierzyna ja bardzo uwielbiam. Ty, ale powiem ci, nie jest zmęczony.
No nie jest, nie jest właśnie.
Po fikołku widzę, że jest bardzo nieumęczony.
Wiesz co, stał 4 lata.
Ty, a ile on ma przebiegu? 4 lata stoi?
No. Uważaj, te pszczoły tutaj jeszcze są.
A ja się nie patrzcie, oto jest pszczoła. Możemy ten odcinek przerobić na odcinek przyrodniczy.
Tu wszędzie są gniazda.
Pszczoły tutaj pomieszkują. Ja spróbuję lekko sprowokować tutaj, żeby trochę akcji było w tym filmie.
Ona jest, wiesz co, o, lekko otumaniona z tytułu niskiej temperatury na dworze. Nawet nie atakuje.
Nie, ona tu 4 lata śpi już.
Śpi 4 lata i <laughs> ty oczy zgniją, jak będzie tyle spała. <laughs> No więc dobra.
Jest to ciekawe, czy zapalił 4 lata nieodpalany w sumie.
A to ty go nie odpalałeś? 4 lata?
Nie, nie.
O Boże święty. O!
Świeci coś?
Człowieku, jak w Boże Narodzenie na choince. To taki stan normalny dla Iveco. Cicho, dobra, chwila prawdy.
Eee!
Ty!
<laughs>
<laughs> Jebaniutki. To działa, niebywałe. Proszę bardzo, roletki.
Nawet nie kopci aż tak.
Nie kopci?
Nie.
Kurde, to jest solidna niemiecka motoryzacja. Ile ma przebiegu? Czekaj, czekaj, jak się w manie?
Jest jakiś przebieg w ogóle?
No właśnie muszę zlokalizować.
Do ustalenia. <laughs>
Przebieg do ustalenia, ale nie wiem, jak się w manie... Teraz się śmieją pewnie. Wiem, tu jest przebieg.
Tutaj, na tym. O.
Tu jest, powinien być przebieg. Przebieg wyparował. Albo nie ma przebiegu, ty może jest fabryczny nowy egzemplarz. Tomaszu, co ty na to?
Może być.
To ale powiem ci, jest, tu nie jest duży przebieg, tak już wiesz, śmichy, chichy, ale ja widzę po wnętrzu, że nie jest duży przebieg, bo on nie jest w ogóle zmęczony. Ja widziałem ciężarówki trzyletnie, które były bardziej zajechane w środku niż ten MAN. No dobra, dobra, dobra. Trzymaj, no, trzymaj to.
Pompuję, pompuję.
Pompuję. Air pressure to low, czyli chyba za niskie ciśnienie jest. Idzie dupa do góry?
Idzie, idzie.
Idzie!
Lowrider.
Dobra, to nie jest źle, on coś tam chce żyć. Napompujemy mu jeszcze. Ty, ale tu jest coś popierdolone, bo tu bije tylko w jeden układ. Ruszył, ruszył, bo najpierw nie chciał ruszyć, a teraz ruszył. No i zobaczymy, co to będzie z tymi hamulcami, ale jeszcze jakieś problemy.
Klima. Podgrzewane fikoły. Coś wspaniałego. Muzyczka.
Cześć!
Dzień dobry.
No, przyjechaliśmy zobaczyć w ogóle, czy to ruszy.
Cicho, cicho, bo tutaj pani, od której pan Tomasz kupuje, nie będę jej facjaty pokazywał, bo może sobie tego nie życzy.
No.
No, próbuj nagrać. Coś tam, jakieś ruchy. Tu koła nie trzymają. Ty gdzie się w manie blokadę załącza? A, dobra, mam. Wyczaiłem. Zaraz wyskoczy.
Dawaj, dawaj. On siedzi w glebie.
Te akumulatory by trzeba...
Poczekaj, weźmiemy.
On jest wbity, wiesz, i... Okej, nagramy tu ładnie.
Dobra, jak siedzi, możesz nagrać, kurwa. A mogę pójść po jakiś szpadel, kurwa, nie?
Nie, on wyskoczy, tylko rozbujam go przód, tył i on wyskoczy jak Filip z konopi przysłowiowy. Światełka świecą. On jest, powiem ci, gotowy do jazdy, wiesz, na Niemcy. Może na Hiszpanię jeszcze nie, ale na Niemcy tak. Ale żeśmy dziurę wykopali? No dobra. Próbujemy. Nagrywa.
Otóż tam z drugiej strony.
Trzeba podwiesić ten zbiorniczek, no.
Widzisz? Zaraz przyjdę.
O, dynda sobie. To jakby jakąś dużą trytkę miała, wiesz? Co ty tam naciskasz w tym mikrofonie? Absolutnie wolno tam nic naciskać. No. Masakra z tymi pomagierami moimi. Nic się nie uczą. No także wóz, jak widzicie, rokuje bardzo dobrze. Chociaż na początku nie wierzyłem w to, że coś z tego będzie. Ale Chyba będzie, ale patrzcie, jakie ma ciekawe osłony międzyosiowe. Oczywiście nie jest oryginał, ktoś sobie to podocinał, podoginał z blachy. Ale jakby trochę zadbać o kosmetykę tego, to źle to nie wygląda. Znaczy, umówmy się, trudno w ogóle, żeby MAN dobrze wyglądał. No ale trzeba jakichś pozytywów szukać. O ile dobrze pamiętam, tu gdzieś jest cięgło albo sznurek do otwierania schowka. Może coś ciekawego tu znajdziemy. Echo, nie ma nic. Pójdźmy zatem z drugiej strony. Bardzo ciekawa kolorystyka. Nie są to kolory trafiające w me gusta. No ale może jakaś kobieta by się zainteresowała. Tutaj nie ma za co ciągnąć. O, dobra, poszło. Też nic ciekawego. Nie ma tu ani miliona złotych, ani kilograma koksu, także zamykam. Tutaj nie wiem, czy to widzicie, pewnie widzicie, ale pan blacharz szpachli nie żałował. Mam wrażenie, graniczące z pewnością, że ten wóz złożył się kiedyś w scyzoryk, co widać w wielu miejscach. Tak, i tam jest też kabina zagięta i szpachlowana, także on na pewno kiedyś złożył się w scyzoryk. No to akurat nie jest wielki problem. Jeszcze posłuży. Jak widzicie, Tomasz wykazuje się niebywałą zwinnością. Wskoczył niczym gibki gibon na ramę. Teraz swoją długą nogę umieścił między wałem a ramą, a długimi łapami będzie montował zbiornik, którego opaski już... Wspaniały jest. Którego opaski już lata temu zgniły i wisi tylko na plastikowym wężu. Ale mamy tutaj wysokiej jakości gumy, pasy i zaraz poradzimy sobie z tym problemem. Gdyż trzeba wam wiedzieć, że Tomasz za godzinę musi być na załadunku. Wiezie ładunek bananów do Afryki, do Algierii konkretnie. Dzisiaj musi wjechać tym manem. Także śpieszymy się. Siodło musisz posmarować, Tomaszu. Nie możesz tak jechać, absolutnie.
No okej.
No. Prawo jazdy już zrobiłeś, mam nadzieję.
Prawo jazdy und Polonez.
<laughs> Ja ci mogę swoje pożyczyć, jakby co. Kokarta kierowcy mi wyszła. Kurde, Tomasz, widzę, operuje pasami z gracją niesamowitą. Niczym Wołodyjowski szpadą.
Dociągnij.
A z przyjemnością. Ale jestem silny, uważaj, mnie zgniótł.
No, jeszcze.
No, kurwa, człowieku. Akumulatory rozruchowe.
A powiem ci, on nie ma dużego przebiegu, wiesz?
Gdzie coś tam się wyświetla w ogóle?
Po wielu, nic się nie wyświetla, ale po szczegółach takich widać. Ale był złamany scyzoryk. Tu cały bok i tył jest szpachlowany. Róg, więc gdzieś tam poleciał bokiem.
Już taką jedną mam, co się w scyzoryk złamała.
<laughs> Trzymaj to. I nagrywa, jak tam koła się kręcą. To ja od razu jadę na czepę zapinać, nie?
No to a smarujemy to?
Nie tam, <laughs> opierdoli Hiszpanię jeszcze.
A! Teraz! O właśnie.
Poszedł! Prosto na Hiszpanię. Sukces! Człowieku, nagraj te osy. Tam jest os w chuj.
To może na powrocie.
Osy, osy, bo uciekną nam. Otwórz drzwi i nagrywaj tam w rogu osy. Koniecznie.
O pierdolę.
Nie bój się, nie bój się os, to są bardzo miłe zwierzątka. No proszę, wypierdalać mi stąd. One, wiesz, do Hiszpanii się chciały zabrać, bo usłyszały, że ale na Lewinie nie ma <laughs> bez biletów podróży do Hiszpanii.
Ale widzisz, nie?
Także przykro mi bardzo.
Przesmarować drzwi, kurwa, tutaj mamy kolejne wzrosty.
Tak, tu jakieś cemerki są, człowieku. To jest wóz gotowy w trasę. A blokadę wyłączamy, bo rozpierdolimy dyfer. Kurde, lusterko jest bardzo źle ustawione, ale ty, nawet działa. No, częściowo działa. Gdzie tu można jechać?
Wiesz co, no w prawo. Tam jest ciasno dalej.
Ciasno.
Ale własne.
W niektórych sytuacjach życiowych, jak jest ciasno, to jest dobrze, ale nie dzisiaj.
Czekaj, dzwonię do spedytora.
Dzwoń do spedytora, że my już lecimy. <laughs> Niech te banany już wyciągają przed halę. I ładujemy i lecimy.
Nawet kontrolik pogasły widzę.
No, coś tam pogasło. Nie do końca wszystkie, ale
Jak hamulce?
Ale nie, on w trybie awaryjnym idzie.
Co? Aha.
On w trybie awaryjnym idzie, bo nie ma mocy w ogóle, wiesz, także jak chcesz go kupić, to tanio.
Tylko tanio. Tanio i dobrze. W prawo jedź.
Z przyjemnością. A kurwa, osioł jak chuj. Wiesz, że on ma koni teraz? 120.
To i tak więcej żiwa. <laughs>
<laughs> Nie no, zdecydowanie lepiej się tym podróżuje niż IFą. Ale nie jest to zdecydowanie to, co być powinno. Połówki działają, to mi się podoba.
Tak, biegi, to mi się podoba.
Biegi wszystkie chodzą. No, zawieszenie lekko jest wydupcone.
Żyć.
Jak to mówi się na południu Polski, w górach, wydupcone. Licznik nie działa. Czekaj, zahamuję.
Hamulce są.
Klakson nie działa, no fatalnie.
Minus 1000.
Dobra, trzeba tym zawracać. I tu w ogóle jest urwana chyba sprężyna od kabiny, bo widzisz, jak my jesteśmy przechyleni na prawą stronę. Także może zadzwoń do spedytora, że jednak na tą Hiszpanię dzisiaj nie polecimy, wiesz? Gdzieś jakiś tutaj bliski Berlin możemy zrobić, <laughs> ale z Hiszpanią to sobie damy spokój. <laughs> Kurwa, coś tam napierdala. Zawijamy tutaj, wiesz?
No, tutaj zawijamy.
Zawijamy, bo nie mam dzisiaj ochoty pchać żadnych samochodów, ani też z linkami biegać. O! Co? Monituję, przepraszam. Monitoruję. O, się powiedziałem.
Wesele, rób bramę.
Dostanie flaszkę? To ale czemu on nam tutaj pokazuje jakieś bzdury, że dupa jest niewypoziomowana? Trzeba dupę wypoziomować, tak. Tyle o ile.
No teraz opadł trochę, no.
Opadł. Entuzjazm. Mi entuzjazm opadł do podróży tym pojazdem, wiesz? Ty, w ogóle dzisiaj miałem taki dziwny sen i mam nadzieję, że to nie będzie sen proroczy. Śniło mi się, że jechałem czerwonym Renault Premium i na naczepie miałem jakiś taki wielki, ciężki klocek i nie przypiąłem go niczym. I mi on się spierdolił w centrum jakiejś wsi z tej naczepy i nie miałem ani ubezpieczenia, ani przeglądu w tej ciężarówce. W związku z czym byłem lekko wystraszony.
Prawie wszystko się zgadza.
No, tylko żeby coś nie spadło.
Z tej czerwonej.
O Jezu, no.
No ale jak się jedzie, powiedz.
Lepiej niż IFą. Fotel w ogóle sobie muszę wyregulować, bo siedzę jak jakiś garbaty. Powiem ci, nie jest to najgorsza ciężarówka, jaką w życiu jechałem. Jest zaraz po IFie druga, ale do ideału jej brakuje.
No czekaj, czekaj, niech się rozrusza. W końcu 4 lata.
<laughs> To trzeba popsikać WD-40 tu i tam. Dobra, gdzie jechać, bo jeszcze kawałek, nie?
No, no, no. Za kapliczką w lewo.
Tutaj kiedyś był bardzo dobry sklep mięsny.
Jest.
Jest dalej?
Dalej, dalej.
Człowieku, jakie tam mięsiwa przeróżne, soczyste, takie bez żył, bez jakichś chrząstek, kiełbasy, ojej, rozmarzyłem się. Oczami wyobraźni właśnie jem dwie kiełbasy. Jedną trzymam w jednej ręce, a drugą w drugiej. Tu w lewo?
Dalej, dalej.
Jezus Maria.
I tu w lewo.
Coś tam zaczyna postukiwać. Ojej, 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 oj. Słuchaj, umówmy się, jakby ciebie obudzili o 3:00 w nocy, to też nie byłbyś w pełni sprawny ani fizycznie, ani umysłowo, więc próżno od tego umęczonego i tak życiem mana wymagać tego, żeby był w pełni sił od razu. No, także tego.
O kurwa, a grucha wypadła, ty.
Grucha wypadła. Zapytaj, jak tam na Berlin.
<laughs> Mówiła, jak to na Berlin gruszka?
<laughs> Czysto miałeś. Ty, to co, mogę obwieścić, że to twój nowy wóz?
Słucham?
Mogę obwieścić, że to jest twój nowy wóz? To wiesz, nie musisz decyzji teraz podejmować, ale tak do wieczora jakbyś podjął, to było dobrze.
Mhm.
To ja wtedy dogram wieczorem, że Tomek kupił wspaniałego mana różowo-białego i będzie woził banany z Hiszpanii. Na przykład.
Może być.
No to dobrze, to dobrze, to nic. Idziemy coś zjeść. Do widzenia.
Żegnam.